Witam Was, wspaniali ludzie. W dzisiejszym materiale przygotowałem dla Was analizę projektu, który tworzy grę Play to Earn o niezwykle ciekawej i wciągającej historii, która może spowodować, że ta gra stanie się jedną z najpopularniejszych gier na blockchainie i w świecie krypto. Bo kto nie chciałby przenieść się do czasów gorączki złota i zostać znalazcą dużej bryłki złota, zmieniając swoje ciężkie życie w życie milionera? Przecież my dzisiaj na rynku krypto również jesteśmy po to, aby zmienić swoje życie i szukamy dzisiejszych odpowiedników bryłek złota, tylko że w naszym przypadku są to gemy, które mogą wzrosnąć razy 100 lub więcej. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, muszę zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i nic, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dodatkowo muszę zaznaczyć, że nie jest to materiał sponsorowany i ja nie otrzymałem nic za jego nagranie. Po prostu uznałem, że ta gra ma potencjał i warto się jej przyjrzeć. Pamiętajcie, że jeżeli będziecie chcieli zainwestować w tokeny tego projektu, to musicie zrobić swoją własną analizę i sami podjąć decyzję, mając świadomość, że każda inwestycja wiąże się z ryzykiem. Gra, o której Wam dzisiaj powiem, nazywa się Alaska Gold Rush, czyli gorączka złota na Alasce. Gra ta będzie multichainowa i będzie na takich sieciach jak BNB Smart Chain, Polygon i Casper Network. Będzie ona dostępna w wersji gracz kontra gracz, a także w rozgrywce wieloosobowej. Do końca lutego ma się rozpocząć sprzedaż landów, a do czego są one potrzebne, powiem Wam w dalszej części materiału. Co bardzo ważne, gra ta jest stworzona przez doświadczony zespół, który ma za sobą kilka lat tworzenia i wypuszczania gier na rynek tradycyjny. Gra Alaska Gold Rush ma stać się największym i flagowym tytułem tego studia. Za stworzenie tej gry odpowiada Bait Games, spółka, która od 2015 roku produkuje ekscytujące gry i jest notowana na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Co ważne, to studio gier produkuje całe gry, czyli grafikę, dźwięk i mechanikę we własnym zakresie. To tyle tytułem wstępu, a teraz przechodzę do opisu historii i scenariusza tej gry. Historia zaczyna się w 1897 roku, czyli na początku gorączki złota nad rzeką Klondike na Alasce. Rodzina polskich emigrantów przybyła do Ameryki z obietnicą lepszego życia, ale niestety życie nie wygląda tak, jak naczytali się w książkach i nie jest to kraina mlekiem i miodem płynąca.
Ojciec zostawia rodzinę i wyrusza w poszukiwaniu fortuny, która mogłaby zmienić życie jego rodziny. Jego syn George pracuje po 14 godzin dziennie w fabryce obuwia za marne 10-centówki. Dosłownie przy tym ścierając dłonie aż do krwi. Niestety jego mama umiera i George zostaje sam. Wkrótce potem George otrzymuje list, który informuje go o śmierci ojca i spadku, który czeka na niego na Alasce. Zmęczony latami ciężkiej pracy, George pakuje swój dobytek i kieruje się na północ, gdzie przybywa do miasteczka położonego w dolinie otoczonej górami. Tam George otrzymuje testament i spadek, w którym jest kopia starej mapy z zaznaczonymi lokalizacjami, w których mogą znajdować się złoża złota. George chce odnaleźć swojego ojca, martwego lub żywego, i dokończyć dzieło jego życia, aby znaleźć to, czego on szukał, no i wzbogacić się przy okazji. Podróżując między różnymi regionami Alaski i pracując w różnych kopalniach, znajduje więcej notatek z pamiętnika ojca i dostaje wskazówki o miejscu, do którego on zmierzał. To właśnie postać George'a jest postacią gracza i grając w grę gracz będzie widział wszystko z jego perspektywy. Dodatkowo w przyszłości będzie można grać w tą grę z goglami VR, czyli wirtualnej rzeczywistości, co znacznie poprawi wrażenia z tej gry. Gracz będzie się przemieszczał pomiędzy różnymi rejonami Alaski, gdzie będzie poszukiwał złota. Do nawigacji będzie używał wbudowanej mapy i kompasu. Będzie mógł się przemieszczać na pieszo lub korzystając z psiego zaprzęgu składającego się z 4 psów ciągnących sanie. Oczywiście psim zaprzęgiem będzie poruszał się szybciej i będzie mógł na sanie zapakować ekwipunek oraz zabrać ze sobą złoto. W tej grze wszystko będzie wyglądało tak jak w życiu, a więc zarówno ludzie, jak i psy będą się męczyli i będą musieli odpoczywać, aby nagrać energii. Sanie będą miały także swój własny pasek wytrzymałości. Przedmioty będą miały swoją wagę, również złoto, a gracz będzie miał system wagowy, czyli nie będzie mógł dźwigać zbyt wiele, bo go to przeciąży, co będzie znacząco zmniejszać prędkość poruszania się i zwiększać zużycie wytrzymałości lub nawet zatrzyma gracza. Gracz będzie potrzebował pożywienia, utrzymania odpowiedniej temperatury i odpowiedniej energii. Wskaźniki głodu, energii i temperatury muszą utrzymywać się na odpowiednim poziomie, inaczej gracz zginie. Gra ta posiada cykl dobowy, czyli 24 godziny akcji w grze, czyli jedna doba przekłada się na 48 minut rozgrywki.
No jak to w życiu bywa, dzień sprzyja podróżom, ponieważ jest jasno, gracz ma mniejsze szanse na zgubienie się, a temperatury są łatwiejsze do przetrwania. Natomiast w nocy słońce zachodzi i temperatura spada do niższych wartości, a przetrwanie w takich warunkach jest znacznie trudniejsze i wymaga odpowiednich przygotowań. Na Alasce pojawiają się również efekty pogodowe, takie jak śnieg, zamieć, czyli burza śnieżna, pochmurna pogoda, no ale również jest też słoneczna pogoda. Spadki temperatur zmuszają gracza do zdobycia lepszego ekwipunku, czyli ubrań, ciepłego jedzenia i spowodują częstsze postoje ze względu na wyczerpanie energii. Jedzenie i wodę gracz może zakupić w sklepie w ramach przygotowań, ale może je również zdobyć w trakcie przemieszczania się, na przykład poprzez polowanie za pomocą broni palnej. Temperaturę utrzymuje się poprzez noszenie odpowiedniego ubioru, otoczenie wywiera temperaturę o zadanej wartości, a gracz musi utrzymywać ją na własnej innej wartości, pozwalającej mu na przeżycie. Im cieplejsze ubrania, tym lepiej chronią przed zimnem i warunkami pogodowymi, a także umożliwiają eksplorację bardziej wymagających części mapy. Wytrzymałość jest wskaźnikiem tego, ile pracy gracz może wykonać, zanim będzie musiał spać. Wytrzymałość spada z czasem w wyniku pracy takiej jak kopanie, rąbanie czy sprzątanie, a także w wyniku biegania i ekspozycji na warunki pogodowe. Podczas przemieszczania się gracz może rozbić obóz. Obóz składa się z ogniska i namiotu. Obóz służy przede wszystkim jako miejsce do odpoczynku zarówno dla gracza, jak i psich zaprzęgów. Podczas odpoczynku w obozie gracze będą mogli gotować przy ognisku, a także wytwarzać zwykłe małe przedmioty rzemieślnicze i inne rzeczy. Natomiast podczas snu gracz musi zadbać o temperaturę i komfort snu, a więc odpowiedni namiot dostosowany do pogody to podstawa bezproblemowego wypoczynku i dalszych postępów w grze. Gracz będzie zajmował się poszukiwaniem złota w kopalni, do czego będzie używał głównie kilofa. No a gdy wydobędzie złoto, będzie się ono zamieniało w tokeny gry, czyli tokeny gold, które to będzie mógł wymienić w mieście, w banku, jednak w ciągu 24 godzin będzie mógł wymienić tylko określoną ilość złota. Każde narzędzie takie jak kilof będzie miało swoje atrybuty, takie jak na przykład szybkość kopania, wytrzymałość pokazującą, po jakim czasie narzędzie zostanie uszkodzone i trzeba będzie je naprawić lub zakupić nowe, a także siłę uszkodzenia, czyli jakie zniszczenia będzie wywoływało dane narzędzie. Dodatkowo gracz będzie mógł zakupić boostery, które będą wzmacniały siłę kopania, wielkość uszkodzeń, a także zwiększały wytrzymałość narzędzia.
Żeby mieć kopalnię, gracz będzie musiał nabyć działkę gruntu, a wielkość działki będzie miała wpływ na szybkość kopania i znajdowania złota. Jeżeli gracz zakupi pustą działkę, wtedy nie będzie miał swojej kopalni, tylko będzie się mógł zatrudnić w kopalni innego gracza poprzez biuro pośrednictwa pracy znajdujące się w mieście. Natomiast jeżeli gracz będzie chciał mieć więcej kopalń, no to musi zakupić kolejne działki, gdyż na każdej działce może znajdować się tylko jedna kopalnia i nie więcej. W kopalni będzie kopał tunel, a następnie będzie go musiał zabezpieczyć belkami i pochodniami. Będzie mógł budować tory, po których będzie poruszał się m.in. wózek. A taka inwestycja w tory i wózki pozwoli na szybsze poruszanie się, co sprawi, że działania gracza będą bardziej efektywne, albowiem wraz z powiększaniem się kopalni gracz będzie miał do pokonywania długie odległości. Sprzęt w formie tokenów NFT pomoże wydobyć złoto z rzek i ziem Alaski, ale sprzęt ten będzie się zużywał, a także może się zepsuć. W takim przypadku będzie trzeba wytworzyć lub kupić nowy sprzęt. Nowy sprzęt w formie tokenów NFT będzie można kupić na dwa sposoby, a mianowicie po ustalonej cenie w lokalnych sklepach lub też w sklepie innych graczy po cenie rynkowej. Sprzętem będzie można handlować na różnych marketach typu OpenSea czy Rarible. Gracz może wytwarzać przedmioty na podstawie znanych receptur i posiadanie takiej receptury w ekwipunku umożliwia automatyczne wytwarzanie, jeśli gracz będzie posiadał odpowiednie składniki. Przepisy te będzie można kupić w mieście lub też będą mogły być znalezione podczas podróży gracza. W grze będą też dostępne przedmioty, które nie są tokenami NFT i będzie można je uzyskać, pokonując określonych wrogów, kończąc zadania lub też będzie można je znaleźć w określonych miejscach na mapie. Oprócz wydobywania złota i przemieszczania się, gracz będzie również odwiedzał miasteczko, w którym będzie znajdował się m.in. salon, będzie to miejsce spotkań i interakcji graczy w formie czatu. Będzie tam również bank, który będzie umożliwiał wymianę wykopanego złota, czyli tokena gry Gold, na token Karat, który to będzie notowany na zdecentralizowanych i scentralizowanych giełdach. Będzie także biuro pośrednictwa pracy, które będzie dawało możliwość zatrudnienia się w kopalni innego gracza. Na rynku lokalnym będzie można dokonywać handlu tokenami NFT między graczami. No wiadomo, w sklepie będzie można się zaopatrzyć w różnego rodzaju zapasy.
Będzie też hodowla husky, gdzie będzie można dokonać zakupu sań i psich zaprzęgów. Apteka, będzie to miejsce z możliwością zakupu tych właśnie boosterów czy też dopalaczy. Kuśnierz, no to tam będzie można zakupić odzież w formie tokenów NFT. U kowala będzie można zakupić kilofy, też w formie tokenów NFT. No a u rusznikarza będzie można dokonać zakupu broni, także będzie to w formie tokenów NFT. Natomiast ratusz wprowadzi trochę do tej gry trochę rywalizacji, ponieważ będzie duża tablica wyników umieszczona w środku miasta, aby każdy mógł ją zobaczyć. Na tablicy liderów będą prezentowane informacje o tym, ile tokenów zostało wykopanych w ciągu ostatnich 24 godzin, nazwa gracza, który wydobył najwięcej złota w ciągu 24 godzin, najbogatszy obecnie gracz, kopalnia, w której wydobyto najwięcej złota, a także najlepsza gildia w mieście. Oprócz głównego wątku w grze będzie system zadań oraz wątki poboczne. System zadań będzie niezbędny do prawidłowego funkcjonowania gry i będzie służył jako miara postępów i wyznacznik, według którego gracz będzie zarabiał nagrody za wykonanie określonych czynności. Będą dwa rodzaje zadań. Pierwsze to będą zadania fabularne, a drugie zadania do osiągnięcia. Przykładowe zadania to zabicie przeciwników, kolejne to zebranie odpowiedniej ilości surowca albo przeniesienie przedmiotów z jednego miejsca do drugiego, czy też wytworzenie określonych przedmiotów. Wątek poboczny to na przykład taki, że starą zielarkę dręczą miejscowi bandyci, którzy obrabowali jej dom i blokują jej drogę do lasu, gdzie zawsze zbierała zioła. Natomiast gracz przyjmuje zadanie, udaje się w stronę tego terytorium, rach, prach, raz ciach, prach, zabija bandytów, po czym wraca do zielarki, która w nagrodę daje mu niektóre przedmioty survivalowe. W grze będą dwa rodzaje tokenów, a mianowicie tokeny Gold i tokeny Karat. Główną walutą w grze będzie token Gold, który będzie wydobywany w kopalniach i będzie można za niego nabywać przedmioty w grze oraz wymienić go na token Karat. Natomiast token Karat to jest token, który będzie tak umiejscowiony na blockchainie, no i za niego będzie można kupować przedmioty w formie tokenów NFT, ale będzie on również notowany na zdecentralizowanych i scentralizowanych giełdach, także tam będzie go można zakupić albo sprzedać. W grze będą również elementy walki. No i walka w grze będzie się dzieliła na walkę w zwarciu oraz walkę na dystans. Walka w zwarciu polega na użyciu pięści, kilofów, toporów i innej białej broni. Natomiast walka na dystans będzie prowadzona za pomocą broni palnej, takiej jak strzelba i pistolet. Każda broń ma określony zakres punktów obrażeń, no i podczas uderzania czy strzelania losowana będzie odpowiednia liczba i ta właśnie liczba będzie odejmowana z części, znaczy ta liczba to będzie część wytrzymałości gracza, no i będzie ona odejmowana z jego punktów życia. To tyle, jeżeli chodzi o scenariusz i elementy gry, a teraz spojrzymy sobie na tokenomię i na roadmapę. Najpierw spojrzymy na roadmapę. No i tutaj widzimy, że do końca lutego ma się pojawić wersja alfa tej gry. W maju ma zostać udostępniona wersja beta, a w sierpniu, wrześniu tego roku ma zostać wypuszczona pełna wersja tej gry. Także tutaj widzimy, że jeszcze jest oprócz tego, że w pierwszym kwartale 2023 roku oprócz właśnie tej wersji alfa ma być notowanie na zdecentralizowanych i scentralizowanej giełdzie, przynajmniej jednej, tak. W drugim jeszcze ma być tutaj sprzedaż kopalni. No i w trzecim tutaj, czekajcie, w trzecim ma być tutaj już możliwość właśnie polowania, walki, tutaj łowienia ryb, tak. No a w pierwszym kwartale 2023 roku już ma być możliwość tutaj grania w tych goglach wirtualnej rzeczywistości. A tokenomia wygląda tak, że ma być tutaj maksymalny supply, czyli ta ilość tokenów maksymalna to ma być 1 miliard tokenów właśnie tych karat, a zespół chce pozyskać 7 milionów dolarów finansowania ze wszystkich rund sprzedaży. Jeżeli chodzi tutaj o Initial Market Cap, no to ma być to niecały milion dolarów. No i jak widzimy, ta cena listingu ma być tutaj 0,0275 dolara. No i tutaj widzimy, jakie są vestingi, jak będą te tokeny uwalniane. Co ważne, zespół posiada 12%, znaczy będzie posiadał 12% tokenów i tutaj będzie miał 9 miesięcy cliffu, tak, czyli przez te 9 miesięcy nic nie dostanie, a następnie tokeny będą uwalniane przez 24 miesiące. Co ważne, doradcy będą posiadali tylko 3% tokenów i tutaj przez 6 miesięcy od TGE nic nie dostaną, a następnie przez 24 miesiące będą te tokeny uwalniane. Na tutaj nagrody no, dla graczy oraz dla osób, które będą stakeować tokeny, przewidziane jest 20% tokenów. No i tutaj będą one uwalniane po 14 dniach od TGE przez 36 miesięcy. Dobrze, a jeżeli chodzi o rundy sprzedaży, no to widzimy, że w rundzie tutaj Angel 5% będzie uwolnione na TGE, następnie będzie jeden miesiąc przerwy i później przez 12 miesięcy będą te tokeny uwalniane. Jeżeli chodzi o rundę seed, no to na TGE będzie uwolnione 7,5%, później będzie miesiąc przerwy i znowu przez 12 miesięcy będą te tokeny uwalniane. Jeżeli chodzi o rundę private, to 10% będzie uwolnione na TGE i później przez 12 miesięcy będą one uwalniane, a jeżeli chodzi tutaj o rundę nazwaną presale, ale to będzie runda public, no to 10% będzie uwolnione na TGE, a następnie przez 9 miesięcy będą te tokeny uwalniane. No to tyle, jeżeli chodzi o tą tokenomię. Pamiętajcie, że to ma być gra o wysokiej jakości, z rozbudowaną rozgrywką, a przy tworzeniu takich gier zdarzają się opóźnienia, no i takie zagrożenie trzeba brać tutaj pod uwagę. Dodatkowo w opisie filmiku wrzucę Wam dwa linki do takich zapowiedzi, żebyście mogli zobaczyć, jak ta gra ma wyglądać. Także to wszystko, co miałem do przekazania w tym materiale. Dziękuję bardzo za jego oglądnięcie i wysłuchanie. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Cześć!